W minionym tygodniu w sali konferencyjnej przy budynku Nadleśnictwa Gorlice odbyła się konferencja naukowa zorganizowana przez Diecezjalny Ośrodek Kultury Prawosławnej Elips w Gorlicach. W konferencji udział wzięli duchowni oraz osoby związane z Kościołem Prawosławnym, a jej temat brzmiał Biblia a społeczność, czyli teologiczne, kanoniczne, socjalne przesłanie Biblii dla współczesności. Na konferencję przybyli goście z Polski i zagranicy.
Po raz czwarty organizujemy konferencję Biblia Współczesność. Organizowana ona jest przez Diecezjalny Ośrodek Kultury Prawosławnej Elpis przy współpracy z Wydziałem Teologii Prawosławnej Uniwersytetu Preszowskiego na Słowacji. Wymieniamy się doświadczeniami i też myślą teologiczną. Temat jest dość obszerny, bo Biblia jest obszerna. Rozmawiamy na różne tematy, tematy egzystencjalne, tematy historyczne, tematy dogmatyczne. Tak jak wspominałem, jest to czwarta z kolei konferencja. Co roku staramy się uczestnikom pokazywać nowe miejsca ziemi gorlickiej. Takie konferencje były w Kasztelu w Szymbarku, były w samym mieście w Gorlicach. Dzisiaj korzystamy z gościnności Nadleśnictwa Gorlice, w Zagórzanach się spotykamy i przy okazji też gościom ze Słowacji pokazujemy opiekę nadleśnictwa nad przyrodą, która nas otacza.
Czy tylko ze Słowakami takie konferencje organizujecie?
Nie, ta konkretna jest przy współpracy z, tak jak wspomniałem, z Wydziałem Teologii Prawosławnej w Preszowie. W konferencji naturalnie mogą brać udział wszyscy, którzy się zgłoszą, więc też są uczestnicy z Czech, z Ukrainy, z Rosji. Organizujemy inne konferencje z różnymi, czy to stowarzyszeniami, organizacjami, czy też uczelniami, zarówno polskimi, jak i zagranicznymi. Tamte konferencje, inne konferencje już są stricte tematyczne, konkretne, ukierunkowane na konkretny temat.